Pewnej nocy przyśnił mi się sen, a właściwie dwa sny, o których nie mogę zapomnieć. Trochę mnie zmieniły. Myślę, że i was mogą też zmienić i zastanowić się nad sobą i swoim życiem. Pierwszy sen to postać Pana Jezusa, ale stał jako dusza, osoba przezroczysta, przenikająca i jak wiemy wieczna, bo taką ją stworzył Bóg. Następnie miałem drugi sen. Usłyszałem słowa: Aniołowie święci dadzą każdej duszy 5 minut, aby ludzie się nawrócili i nie grzeszyli. I zobaczyłem spadający na ziemię samolot. A następnie wybuch, potężna eksplozja, dużo ognia. Myślę, że był to wybuch potężnej bomby atomowej. Myślę, że jesteśmy o krok od jakichś dużych wydarzeń. Bardzo się przestraszyłem i zacząłem się modlić. Błagałem Boga o przebaczenie. Przeczytam wam fragment z książki Świadectwo Bożego Miłosierdzia. Bóg stworzył nas bez naszego udziału, ale bez naszego udziału nas nie zbawi. Jeśli człowiek chce osiągnąć zbawienie, musi się nawrócić, podjąć pracę nad sobą i ufając miłosiernemu Bogu codziennie przemienić swoje serce. W przeciwnym razie, pomimo Bożej pomocy, dobroci i miłosierdzia, ściągnie na siebie sprawiedliwą karę. Powiedz duszom, gdzie mają szukać pociech. To jest w Trybunale Miłosierdzia, czyli w sakramencie pokuty. Tam są największe cuda, które się nieustannie powtarzają. Choćby dusza była jak trup rozkładająca się i choćby po ludzku już nie była wskrzeszenia i wszystko już stracone, nie tak jest po Bożemu. Cud miłosierdzia Bożego wskrzesza tę duszę w całej pełni, a biedni, którzy nie korzystają z tego cudu miłosierdzia Bożego. Na darmo będziecie wołać, ale będzie już za późno. Pan Jezus dał też poznać, jak bardzo Go boli nasza obojętność względem Komunii Świętej. Ach, jak mnie to boli, że dusza tak mało się łączą ze mną w Komunii Świętej. Czekam na duszę, a one są dla mnie obojętni. Kocham je tak czule i szczerze, a one mi nie dowierzają. Chcę je obsypać łaskami, one przyjąć ich nie chcą. Obchodzą się ze mną jak z czymś martwym, a przecież mam serce pełne miłości i miłosierdzia.
Szanując ludzką wolność, Jezus nikomu nie narzuca miłosierdzia. Człowiek może z niego korzystać, ale może je także odrzucić. Wybierając jednak miłosierdzie, a szczególnie korzystając z jego trybunału podczas spowiedzi, musi spełnić warunki dla uzyskania przebaczenia i pojednania z Bogiem, czyli warunki dobrej spowiedzi. Rzućmy się więc w przepaść Bożego miłosierdzia, mając pewność, że choćby grzechy nasze były czerwone jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Nie bójmy się tylko wypowiedzieć szczerze tych słów. Jezu, ufam Tobie.